Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie i pozdrawiam serdecznie moich widzów. Dziękuję bardzo za oglądalność. Dzisiaj działo się, szczególnie w polityce. Na polskim scenie politycznej była mała spinka naszego premiera Morawieckiego, zwanego Pinokio, z naszym Antonim Macierewiczem. No i ta sytuacja spowodowała, że były premier Marek Belka ogłosił powstanie nowej federacji M M A. Będzie się federacja nazywać M M A PIS Edition. Tak, pierwszą walką właśnie będzie Morawiecki kontra Macierewicz. Zapewne drugą walką będzie Macierewicz. Yy, drugą walką pewnie będzie pan Ziobro kontra pan Morawiecki. Także szykują się niezłe walki. Gratuluję pomysłu panu premierowi Belce. Proponuję zaprosić do współpracy Marcina Najmana. On lubi kontr- kontrowersje. Pan lubi biznes i politykę. Na pewno będzie to bardzo fajna gala. Życzę powodzenia i sukcesów na polskim rynku Freak Fight M M A.